Cześć, dzisiaj witam Was z 11. edycji Industriady i przyjechałam dzisiaj do walcowni cynku, znaczy to jest dopiero otoczenie, tam się jedzie na oficjalny parking, który dzisiaj jest pełny i ten mniej oficjalny też jest pełny. I jeżeli śledziliście moje ostatnie losy, no to wiecie, że właśnie w walcowni cynku miałam ostatnio przyjemność brać udział w programie pani Izoldy Czmok, Dej Pozór. No a dzisiaj wracam tutaj właśnie w ramach Industriady. W walcowni cynku mieści się obecnie Muzeum Hutnictwa Cynkowego i o 15, czyli za jakieś 20 minut, będzie tutaj oficjalny rozruch maszyn parowych. Oczywiście wydarzenie odbywa się w obowiązującym systemie, reżimie sanitarnym, więc zaraz zakładam maseczkę. Walcownia cynku znajduje się w dzielnicy Szopienice. Do muralu, myślę, też sobie podejdziemy. Generalnie, no jest tam, dobra, podejdę teraz. Generalnie tematyką tegorocznej edycji Industriady jest natura w przemyśle. Każda industriada ma jakiś swój temat. Ja miałam na przykład okazję pracować przy temacie Industria jest kobietą. Było super. No tutaj dochodzimy właśnie do muralu. Ogólnie okolica jest świetna i śliczna na mój gust. I w końcu nie zdążę na ten rozruch maszyn, a specjalnie tutaj przyjechałam właśnie po to. No generalnie obiektów jest bodajże 36 w tym roku. Mamy też znakomite wydarzenia w innych miejscach, na przykład koncert Marka Bilińskiego na kopalni Ignacy. No mamy mnóstwo, mnóstwo naprawdę atrakcji, jak to co roku. Ale ja stwierdziłam, że trzeba tutaj ogarnąć walcownię. Tak jak wspomniałam już w intrze, w tym odcinku zapraszam Was na Industriadę, czyli ogromne święto Szlaku Zabytków Techniki, które odbywa się co roku w województwie śląskim. Chociaż wielokrotnie podkreślam w moich materiałach, że to, co administracyjnie nazywamy województwem śląskim, nie jest tożsame z tym, czym jest Śląsk, to nie da się jednak zaprzeczyć, że Industriada powoduje, że przemysłowe serce Polski bije w całym województwie śląskim i zapominamy o tych granicach geograficznych. Industriada jest największym festiwalem dziedzictwa przemysłowego w Polsce i drugim pod względem wielkości festiwalem tego rodzaju w Europie. W tym roku celebrowaliśmy już 11. edycję tego wyjątkowego święta. Jak wiecie, postanowiłam wybrać się do walcowni cynku. Jest to muzeum znajdujące się w Katowicach, a dokładnie w dzielnicy Szopienice, przy ulicy 11 listopada 50.
Walcownia cynku jest miejscem absolutnie unikatowym. Po pierwsze, żeby mogło tutaj powstać muzeum, potrzebna była ogromna siła i determinacja wielu oddanych wolontariuszy, dzięki którym możecie dzisiaj oglądać muzeum w obecnym kształcie. Hala, w której znajduje się muzeum, pochodzi z 1904 roku. Została wybudowana przez jedno z najpotężniejszych, a zarazem najważniejszych przedsiębiorstw przemysłowych na Górnym Śląsku. Mam tutaj na myśli spółkę Georg Giesche Erben AG. Jest dużo ludzi i trochę mi głupio gadać do siebie, ale to wszystko Wam pięknie kiedyś opiszę, a teraz tak myślę, że po prostu się będę rozkoszować chwilą. Halę dzisiejszej walcowni wzniesiono w pobliżu zabudowań dawnej huty Bernardi. Jak wiecie, dzisiaj niewiele zachowało się z tamtych zabudowań. W środku możemy podziwiać zachowany do dzisiaj ciąg technologiczny produkcji blach cynkowych, który składał się z następujących elementów: dwóch pieców do wytopu cynku, pieca grzewczego, ruchomego stołu odlewniczego, a również dwóch walcarek wstępnych i trzech wykańczających. Maszyneria była napędzana przez aż 4 maszyny parowe. Produkcję zakończono w 2002 roku i to właśnie wtedy narodził się pomysł stworzenia muzeum. W 2013 roku obiekt został zakupiony przez Fundację Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska. To właśnie fundacji zawdzięczamy zorganizowanie muzeum. Odbudowa i remont hali trwały 4 lata. W 2018 roku wyróżniono halę w konkursie Generalnego Konserwatora Zabytków nagrodą Zabytek Zadbany. Muzeum możecie zwiedzać od wtorku do niedzieli w godzinach od 10 do 18. W poniedziałki jest niestety nieczynne.
W tym pomieszczeniu się trochę czuję jak na studiach. Warto również wspomnieć, że Fundacja Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska posiada status organizacji pożytku publicznego. Dzięki temu corocznie każdy podatnik może im pomóc w ochronie oraz promocji zabytków techniki oraz dziedzictwa industrialnego. Jak to zrobić? Wystarczy przekazać 1% swojego podatku, a aby to uczynić, trzeba wpisać w zeznaniu podatkowym numer KRS, który znajdziecie na stronie internetowej fundacji. No i tak spędziłam tutaj prawie godzinę i oczywiście musiałam wydać ostatnie pieniądze na książkę, bo jeść nie trzeba, ale czytać trzeba. Tak więc wracam do domu czytać, nie jeść.